Kiedy kochać, kiedy życie chłonąć, płuca wypełniać drzew kwitnących wonią, patrzeć na gwiazdy, słuchać śpiewu lasu, czas odpowiada, na to nie ma czasu. Ale jest taki rok przełomowy, być może dlatego, że był dostęp już wtedy do internetu, do, do komputera i rok dwa tysiące szósty. Wszystko się zaczęło od wiersza, który, jak ja tam tak kolokwialnie powiem, śmiga w całym internecie. Jest to wiersz pod tytułem Marzyciele. Jakoś tak ten wiersz się spodobał. Nawet powstawały do niego różne melodie niezależnych kompozytorów, także można, chyba nawet trzy osoby napisały do tego wiersza melodię. No. Marzyciele to ludzie prości, tylko mają bliżej do nieba. Potrzebują wiele miłości, jak powietrze jest im potrzebne. Każdy nosiłby głowę w chmurach, by zapomnieć o tym, co było. Piszą wiersze o różnych bzdurach, na papierze z różą lub lilią. Zapatrzeni w zachody słońca z duszą dziecka, co nie chce dorosnąć, mogą słuchać ptaków bez końca i odradzać się z każdą wiosną.
Marzyciele to ludzie prości, tylko mają bliżej do nieba. Potrzebują tak wiele miłości, jak powietrze jest im potrzebna.
Zalążek pisania wierszy to powstał we mnie już tak, może w szkole podstawowej, ale wiadomo, to były takie dziecięce, takie pierwsze próby tam, nawet nie myślałam, czy to jest, czy to jest, ma ręce i nogi. Coś się dziecku rymowało i się wydawało, że to jest fajne w tym wieku już. Potem zaczęłam trochę pisać w szkole średniej, w liceum medycznym, no czasami tak na potrzeby jakiegoś apelu czy, czy jakiejś uroczystości. Kiedy wyszłam za mąż, to wiadomo, dzieci, dzień codzienny, praca i proza życia.
Proza życia.
I na jakiś czas musiałam porzucić to swoje zajęcie pisarskie. A nie, to już ten, ten, to, a może inne zostaną pana słowa?
To nie chciałeś.
Nie wiem, nie wiem, no. Naprawdę dużo jest tych moich wierszy. Wykonywane przez zespół Rokiczanka, tylko dla nich brakowało jednej zwrotki. I oni sobie dopisali tą zwrotkę, tylko taki utwór wspólny wtedy wyszedł.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć malucha, malucha.
Bo dla mnie miasto to właśnie to jest taka jakby betonowa dżungla. Ja nie lubię już tych spalin, samochodów, tych codziennego tego, tego ruchu, gdzieś takiego pędu dzikiego. Tutaj jakoś życie trochę płynie wolniej. Jakoś spokojniej jest uwarunkowane porami roku, to co mi się bardzo podoba i co mogę właśnie w swojej twórczości przekazywać, że każda rzecz, nawet zachody słońca, czy piękne drzewa jesienią, czy, czy łąki wiosną, latem, to jest inspirujące dla mnie. Ja mogę z tego korzystać i jakoś przelewać to na papier.
Mateusz, ucieknij. Tu mamy to całe te. Tu. Teraz mamy bielić oborę. W piątek będziemy.
No my mieszkamy tutaj, ja z mężem już ponad trzydzieści lat mieszkam, trzydzieści dwa lata. No ja poznałam rolnictwo od, naprawdę już od podstaw, bo taki przyjechałam, to i stopki trzeba było stawić i, i z teściem na maszynie młóciłam zboże. Wiadomo, i pomagałam przy sieczkarni. Kiedyś jeszcze ziemniaki też kopało się. Ja pochodzę z Białegostoku, gdzie urodziłam się, wychowałam i skończyłam liceum medyczne. Ale wiadomo, życie pisze różne scenariusze i poznałam swojego męża. Nie wiem, czy on mnie tak oczarował, że postanowiłam, że razem z nim będę prowadzić gospodarstwo rolne. Mam rodzinę na wsi, więc nie bałam się zwierząt. Nie przeszkadzało mi to, że różnie tam jest i warkot maszyn, czy na przykład zapachy na wsi.
Całe życie ich doję. <laughs> Z tego mam taki zysk, te pieniążki z krów mlecznych
Znaczy powiedz, że masz rękę do hodowli.
na hodowli. No. Ja wiem tam.
Lubi pan zwierzęta? Lubi te małe cielaczki, to po prostu już wie, co trzeba, kiedy, kiedy już przejść na paszę, kiedy y, cię martwi, jak nie daj Boże, który zachoruje, to on już tam dba, żeby wszystko było w porządku i zaraz lekarza wzywa, weterynarza, żeby, żeby można było jakoś im pomóc.
Tak.
Oj. I dlaczego ja piszę? I skąd się biorę, bierze te moje, te moje pisanie? Ja nie piszę z głębin fotela, ani z biurka. Zwykłe słowa radość przynosi, za nad czoła chmurka. Wiatr czasami wiersze układa lub deszcz na szybach. Nie sięgają często zenitu, a bruku chyba. Ale z nimi jakoś wesele i lżej życiu sprostać, chociaż można od czytelnika po uszach dostać. Lecz są tacy, którym czytając łezka popłynie, od wzruszenia aż błękitnieje, tańcząc po rymie. Tym, co ze mną są, choć nie muszą, podobnie czują, wiersze moje sercem i duszą bardzo dziękuję.
Także mówię, może wszystko może spowodować, że no raz może być i, i sytuacja taka właśnie bardziej do płaczu, bardziej później za chwilę przychodzi radość i znów to można radość opisać. Ja się cieszę też, że, że piszą, że, przepraszam, że czytają mnie kobiety w każdym wieku, bo jak wiadomo, wiek to jest tylko liczba. To jest każdy, ja znam osoby, które mają ode mnie więcej, dwadzieścia lat, są starsze, ale czują się młodo, a są osoby młode, które jakby nie podejmują tego, tego trudu, żeby, żeby w sobie coś tam wykrzesać trochę tej, tej radości, tej miłości, tylko takie po prostu już one są osiadłe takie. Zamarł w płatkach bezgłośny krzyk, że to już, lecz dlaczego teraz? Jeszcze będą słoneczne dni, jeszcze nie pora umierać. Październiki bezduszne jak kat wykonują wyrok mroźną dłonią. Ten porządek ustanowił świat. Kwiaty giną, kwiaty się nie bronią. Słońce zajrzy im w źrenic szkło na spuszczone, poczerniałe głowy. Taki widok oglądam co rok, kwiatów życia kres październikowy. Czasami ktoś myśli, że poetka tworzy na wsi, że to jest poezja ludowa. No, część wierszy na pewno była zaczerpnięta być z tych może tych wierzeń ludowych, może u mnie dużo jest takich diabłów, aniołów, jest dużo, ja personifikuję drzewa na przykład, dużo u mnie jest tych wierzb, brzus, dębów, ale ja staram się taką być pisarką współczesną, taką niekoniecznie, że, że piszę o tym jedynie, co się robi na wsi, chociaż bardzo dużo, jak podkreślam, wpłynęło to na to moje pisanie. Kochanków z gwiezdnych łąk unoszą jednorożce. Wiosennym odurzeniem pachną przydrożne rowy. Niedługo będzie świt, za moment wstanie słońce i cicho się rozsnuły bielutkich mgieł osnowy. Przed chwilą zatonęli w swych ciałach i źrenicach, dzielili się rozkoszą jak głodni dobrym chlebem. Znaleźli w sobie moc, co pali i zachwyca, a teraz podążają w codzienność jasnym niebem. Nie budźmy ich ze snu, niech jeszcze harfy grają, niech wolniej płynie czas kochankom przeznaczony. Ach, jednorożców żal, po niebie umykają, w magicznych zaklęć świat miłością wypełniony. No i jeszcze jest jedną właśnie z moich tych y, takich y, pasji jest fotografowanie. Staram się y, zatrzymać ulotne chwile, także y, może pamięć kiedyś będzie zawodna, ale będzie można sobie przypomnieć. O, u nas mamy swoje też o, bociany, mamy swoje zwierzątka, kotki.
Więc nie zbywaj, proszę, uśmiechem cichych westchnień i wierszy paru. Dobrze czasem z szarej nicości przenieść duszę w krainę czarów.